Każdemu z nas w zasadzie potrzebne jest rozluźnienie napięcia mięśniowego, dlatego że nasze mięśnie bardzo szybko magazynują stres. Z zakresu masażu terapeutycznego mogą korzystać w zasadzie wszyscy, nie tylko sportowcy, ale również przeciętny zjadacz chleba, który siedzi długo za biurkiem. A druga sprawa, która jest, myślę, bardzo ważna, lepiej jest stosować profilaktykę niż stosować leczenie. Strefa Medical Center jest to strefa takiej prywatnej kliniki, w której oferujemy wszystkie zabiegi z zakresu fizjoterapii. Są to zabiegi zarówno proste typu fizykoterapia czy balneologia, hydroterapia, jak i zabiegi bardziej skomplikowane poprzez ćwiczenia ruchem czy masaż terapeutyczny do zabiegów typu terapia manualna, terapia osteopatyczna. Natomiast z zakresu spa mamy osobną firmę, która wykonuje zabiegi zarówno w zakresie pielęgnacji twarzy, jak i pielęgnacji ciała. Jesteśmy otwarci dla wszystkich chętnych klientów. Zapraszamy oczywiście z całego Trójmiasta. Zapraszamy nie tylko na fizykoterapię, czy rehabilitację, czy zabiegi fizjoterapeutyczne, ale również na inne rodzaje zabiegów, jak na przykład ćwiczenia jogi, zabiegi akupunktury czy leczenia ziołami oraz zabiegi z zakresu tradycyjnej medycyny chińskiej.